Dzień dobry, witam serdecznie. Taka szybka informacja dla użytkowników pompki. Zobaczcie, to jest nowa pompka z pudełka, prosto od producenta. Widać, że nie ma na niej ani grama smaru. Pamiętajcie, ta część robocza, która pracuje, tutaj musi być cały czas, mm, cały czas smar. Musi być to tłuste, może być to taki smar typu olejek silikonowy. Jak najbardziej pamiętajcie, to musi być tłuste podczas pompowania. Pompka mocno się nagrzewa, dlatego róbcie przerwy w pompowaniu. pięć minut pompujemy, robimy przerwę, niech ostygnie, bo niektórzy robią tak, że biorą pompkę, pompują w trójkę na przykład, jeden pompuje, potem podchodzi drugi, trzeci i tak dalej. Taką pompką potem jadą dwadzieścia minut i tak naprawdę to się strasznie rozgrzewa, wytwarza się temperatura, a pompka również ma o-ringi, więc jak wiemy, rzeczy gumowe podczas temperatury po prostu mogą spuchnąć, mogą się rozciągnąć i tak często bywa, że dochodzi do przegrzania tych o-ringów i potem pompka się blokuje e, lub nie jest szczelna, nie pompuje i tak dalej i macie same problemy. Więc dajemy przerwy, robimy przerwy, nie zajeżdżamy tego e, urządzenia i smar musi być zawsze na części roboczej. Pamiętaj, jak chcesz mieć e, pompkę dłużej żywotną i bezawaryjną, dbaj i szanuj. To tyle, dziękuję, pozdrawiam, hej.